Kochane rybki, na czytaniu moim energii na wrzesień. Zapraszam Was do tego czytania. Zobaczymy energie ogólne na finanse, na pracę, na uczucia. Bardzo się cieszę, że mogę dla Was tę energię przedstawić. Wszystkie rybki solarne, ascendentalne, wenusowe, księżycowe zapraszam na czytanie. Energia ogólna dla ryb na wrzesień. O. Początek miesiąca będzie taki jakiś dla Was ciężki, w sensie, że będziecie się zamartwiać czymś, chociaż już połowa miesiąca zacznie się jakieś takie ukierunkowane działanie. Koniec miesiąca w ogóle się pojawi jakiś nowy pomysł. Być może też jakby tutaj sprawy dzieci też jakoś wejdą, że tak powiem, na tapetę pod koniec miesiąca. Natomiast nie wygląda to źle. Myślę, że to są jakieś takie obawy, które jakimiś sprawami się już w sierpniu pod koniec może się zamartwialiście. Zobaczymy dla rybek finanse na wrzesień 2021. Proszę o jakieś finanse dla 4 buławy, 5 buław i królowa denarów. No, widzę, że stabilnie, jeśli chodzi o finanse, bardzo stabilne finanse. W połowie miesiąca zawalczycie o coś więcej, tak? Będziecie chcieli jakoś poprawić jeszcze swoją sytuację i to widać, że na koniec miesiąca się udaje, bo jest królowa denarów, jest ta energia po prostu stabilności, obfitości. Myślę, że tutaj albo Wam też może pomóc jakaś kobieta w rozwiązaniu pewnych spraw. Natomiast tu nie widzę żadnych jakichś takich zagrożeń albo jakichś takich niefajnych sytuacji. Teraz zobaczymy, jak sprawa pracy w miesiącu wrześniu 2021. Sprawa pracy.
Siódemka buław, głupiec i diabeł. No w pracy będzie tak jakoś zmiennie tutaj. Będziecie jakby stać na swoim stanowisku, w sensie swojej jakiejś takiej racji, upierać się przy swoim, że wszystko jest ok. Natomiast pojawi się w połowie miesiąca jakaś możliwość zmiany, jakby czegoś na nowo, tak? Zrobienia. <coughs> Być może jakaś zmiana pracy, może jakieś, no coś będzie, jakieś wyzwanie będzie takie dla Was. No i końcówka miesiąca może być bardzo nerwowo w pracy. Tu będą jakieś takie rozgrywki, może o pieniądze, może no, jakieś tajemnice wyjdą na jaw i jakieś odejścia. No może być tam. Natomiast zobaczymy jeszcze tego głupca sobie. No, rycerz mieczy, czyli że może być to jakaś taka coś nowego, ewentualnie jakaś nowa osoba pojawi się, która trochę namiesza w tej sytuacji tutaj, jeśli chodzi o pracę, tak, waszej pracy. Jeżeli ktoś szuka pracy, to powinien zacząć szukać, a nie stać i czekać. Pojawi się jakaś propozycja, tylko że to może się okazać, że ta praca będzie jakieś takie miała rzeczy, których jakby nie wiedzieliście wcześniej, coś, co będzie was w jakiś sposób też zniewalać, jakieś takie energie nie do końca fajne, tak, mogą wyjść i postanowicie, że rezygnujecie z tej pracy. Tu też może być taki scenariusz. Ale dla tych, którzy mają pracę, to raczej widzę to, że po prostu jakaś nowa osoba będzie chciała coś przeforsować nowego w pracy, albo jakaś osoba, która lubi tak po prostu trochę ponamieszać, to ona tutaj rzeczywiście będzie coś. Zobaczymy teraz w uczuciach. Mag, dwójka kielichów i rydwan. No takie ładne są energie na tam. Ten mag taki niby czaroś, manipulant, ale to jest też może być energia tego, że jakaś relacja wchodzi na inny poziom, tak? Bo jakieś okoliczności się po prostu takie zadzieją, że się zbliżycie, jeśli chodzi o partnerów stałych, tak? Może pod koniec miesiąca być jakiś wyjazd też dla Was, a może to być po prostu, że z czymś ruszycie jakby do przodu z jakimiś planami. Dla tych, którzy nie mają nikogo, jest szansa na to, że kogoś Poznacie w połowie miesiąca, jest na to taka szansa. I że być może jakiś właśnie taki wspólny weekend, czy coś się szykuje na koniec miesiąca. Zaraz zobaczymy jeszcze, z czym ryby będą wchodzić do października, z jaką energią. Siódemka mieczy, król mieczy, paź denarów. Jeszcze sobie tą siódemkę mieczy, bo nie czuję, w jakiej ona jest. Tak. Jakieś są tu rozczarowania. Być może w tej pracy tam coś się zadzieje i będziecie się czuli oszukani, tacy rozczarowani tą sytuacją. Natomiast to powinno się ustabilizować, bo jest król mieczy i paź denarów, czyli dla tych, którzy może odejdą z pracy, być może coś tam się zadzieje, to będzie nowa praca na horyzoncie i to będzie taka stabilna szef taki po prostu, który będzie mądry, taki solidny i po prostu racjonalny, tak? I to będzie powoli się ta praca, że tak powiem, rozpoczynać nowo. Także tu wejdziecie, nawet jeżeli będą jakieś rozczarowania pod koniec w związku z pracą, to się poprawi i październik już pomału będzie coraz lepszy. Dobrze, teraz kochane rybki, dla Was jeszcze wylosuję taką kartę z wyroczni Nostradamusa. To taki będzie dopowiedź, taka karta rada. Zobaczymy, co tu dla rybek na wrzesień 2021. Jeszcze wyrocznia Nostradamusa chciałaby powiedzieć. 13. Jest też tak jakby karma pracy. I jedną kartę rady od przewodników duchowych, od istot duchowych świata duchowego. Dla ryb na wrzesień 2021. Jaka rada? Zaczniemy od energii wyroczni. Karta numer 13. To jest ten wojownik, zdaje się, że... Tak, wojownik.
Tu może się takie zdarzyć taka właśnie kwestia jakiegoś starcia, tak? I to takiego wyzwania. I to mi się wydaje, że to chodzi o tą pracę właśnie, ten diabeł tam, po prostu ten rycerz mieczy, ale wy wejdziecie z tego obronną ręką, tak? Czyli odniesiecie zwycięstwo. Tylko że wasze intencje i działania muszą być czyste i takie no, godne, że tak powiem, wojownika, tak? Nie możecie nieczysto grać. To jest takie ostrzeżenie i wtedy wygracie. A druga karta to jest Stay Connected. I to jest tak, że my jakby rodzimy się w połączeniu z tym boskim źródłem. To boskie źródło jakby cały czas jest do naszej dyspozycji, tylko od nas zależy, czy my po prostu tam, bo w trudnych sytuacjach jest czasami właśnie potrzeba jakby ponownego połączenia się ze źródłem, odzyskania tej mocy i siły wewnętrznej, która jakby pomaga nam stawić czoła różnym takim przeciwnościom. Także pozostańcie w połączeniu ze źródłem, no to Wam radzą przewodnicy duchowi. Dziękuję za czytanie. Cieszę się, że mogłam dla Was to czytanie zrobić. Proszę Was o subskrypcję, o lajki, o komentarze. Będzie mi miło, będzie to taka wymiana energetyczna i pomoże mi to też rozwinąć kanał. Do zobaczenia przy nowych czytaniach. Będzie na pewno ich kilka różnych, także oglądajcie mnie i do usłyszenia, do zobaczenia.